Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie sprawdzać zawartość yy, garnka z różnymi narzędziami ze złomu. Wartość tego garnka, zapłaciłem za niego około trzydzieści złotych. Tak to wyszło, dwa złote za kilogram. Więc możemy sprawdzić, co tutaj jest. Na samym początku ukazują się, ukazują się trzy, nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć diod spawalniczych. Model Ultra Lamina Dio dwieście R zero trzy. To są diody ze spawarki. Znalazłem elegancką. Co my tu dalej mamy? Grzechotka firmy Stanley, nawet z przejściówką, dużo nieużywana, elegancko. Wychodzi na to, że nawet sprawna jest, także. Dalej mamy klucz dwanaście dziesięć, elegancko. Następny klucz mamy trzynaście, zwykły płaski, oczkowy. Następny klucz mamy taki łamany, z drugiej strony oczkowy siedemnaście, z drugiej strony płaski. Następny klucz jest jakiś taki zeszlifowany, siedemnaście, czternaście. Następny klucz tutaj już taki większy, trzydzieści i trzydzieści pięć, sześć, trzydzieści sześć. Z płaski tutaj mamy taki płasko, ten, tu mamy oczkowy klucz piętnaście, czternaście. Zobaczymy, co się z nich uda odzyskać. Tu jest klucz taki zadzierwiały, to jest trzynastka. Następny klucz oczkowy dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem. Tutaj mamy płaski klucz dziewięć i chyba dziesięć. Tutaj mamy następny klucz, tu jest fajny klucz malutki. Tu jest osiem, dziesięć. Nic no wyropować. Będą jak nowe. To jest też taki wielki klucz. dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Elegancki. Co się nam tutaj... O, nawet majzel. Malutki. Fajny nałoszczyć, coś wybić, wystukać, dobry. Co my tu mamy dalej? Śrubokręt. To jest na jakieś kwadratowe klucze. Leżał na złomie, więc go wziąłem. Ten. Więc go wziąłem. Nasadki. Nasadki na klucz udarowy. Tu jest nasadka. Nie piszę, nie piszę. Więc nie wiem, tu jest też nasadka. Więc co my tu dalej mamy? Następny klucz nasadowy. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Elegancki, duży taki. Więc jedziemy dalej. Klucz, tak zwany Francuz, firmy Mero, jakiejś angielskiej firmy. Taki zadrwiały, malutki. Się mi przyda. Tutaj mamy prawie ganz nowy klucz firmy Kowal trzynaście siedemnaście. Jeszcze schromowany, jeszcze nawet cena na nim pomału była. Tylko już jest wszystko tak zejdzione. Tutaj mamy dwa imbusy. Jeden mniejszy, drugi większy. Tutaj co dalej mamy? Klucz dziesięć, na pewno dwanaście. Dalej to rozpakowujemy. Klucz jeszcze pochromowany osiem, osiem, trzynaście. Dalej tutaj mamy klucz osiem, dziesięć. Malutki. Co my tu dalej mamy w tym? Klucz dziewiętnaście, dwadzieścia dwa. One są trochę ten, zaderwiałe, ale troszkę troski i będą jak nowe. Tu jest klucz siedemnaście, trzynaście. Ganz w dobrym stanie.
Elegancko musimy poukładać. Następny też klucze z kuźni, mniej więcej osiemnaście dziewiętnaście, proszę bardzo. Dalej jedziemy. Przedłużka. Przedłużka do grzechotki. Dla tej grzechotki może już być na nawet elegancko, o. Dalej. Śrubokręt firmy izolowany, fajny śrubokręt, nie wiem jakiej firmy nawet. Płaski, ale wiadomo, trzeba go zeszlifować elegancko i będzie jak nówka. Troszeczkę troski, troszeczkę dopieszczenia i będzie elegancko. Następny klucz zadrzewiały. Klucz siedemnaście czternaście. Tutaj mamy klucz taki przesuwny na gedory. Też w dobrym stanie. Następny śrubokręt płaski. Ten jest całkowicie w dobrym stanie. Wymyć, wyropować i będzie jak nowy. Tutaj mamy klucz trzydzieści dwa trzydzieści. Oryginalny z kuźni. Duży klucz dwadzieścia dwadzieścia dwa. Elegancko. Następne klucze to mamy trzynaście piętnaście. Też z kuźni. Tu mamy taki malutki krzyżakowy. Też polski. Tu mamy taką przedłużkę łamaną. Wyrzucona na złom była. Elegancko. W dobrym stanie. Nic nie popękane. Jeszcze z nasadką dziesięć. Na dziesiątkę klucz. Na dziesiątkę śrubę. Więc dalej jedziemy. Tutaj mamy śrubokręt płaski. Sami widzicie, w dobrym stanie. Dalej. Klucz do wętli. Nie miałem, więc go wziąłem. Klucz dwadzieścia siedem dwadzieścia.
Następny dziesięć, osiem. Zadzerwiały, bo jest, nie powiem, że jest niezadzerwiałe te klucze, ale to chwilę troski do pieszczenia. Znowu końcówka na klucz udarowy. Wymyć w ropie, elegancko odnowić i będzie jak nowe. No i to by było na tyle z mojego garnka wyciągnięte. Ja jeszcze tu są, zapomniałbym, kleszcze. Też oryginalne. Made in Poland. Porządne, tylko trzeba ich rozropować. Do ropy wsadzić na jakiś czas, wziąć i jak się to wszystko odmoczy. Jak można takim bardzo tanim kosztem e, nabyć bardzo dobre narzędzia i wytrzymałe w każdym normalnie calu. Ludzie wycie, wycie, wyrzucają na złom to, myślą, że się im to już nie przyda, ale na przykładowo ta grzechotka. Poszedłbym do sklepu i zapłaciłbym za tę grzechotkę około pięćdziesiąt złotych. A ja zapłaciłem za ten cały kuferek trzydzieści złotych. Więc jednak się opłaca. Ludzie nie wiedzą, co wyrzucają na złom. Takie jest moje zdanie. No i tak to wygląda. Nic. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeśli filmik się spodobał, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i narka.